Czemu cię prześladują? Czy grupa ludzi cię prześladuje? Jesteś nękany, ponieważ się wyróżniasz. Różnisz się od innych ludzi. Masz wiedzę, informacje, których inni ludzie nie posiadają. Dlatego stałeś się celem. Gdyby to nie była prawda, to nawet by cię nie zauważyli. Osoby, które cię prześladują, są bardzo zazdrosne i zawistne. Myślą, że jesteś od nich lepszy. Ty też powinieneś tak myśleć, ponieważ jesteś od nich lepszy. Dlatego nie dają ci spokoju. Nie mogą się powstrzymać od tego, by jeszcze bardziej zaniżać swój poziom, prześladując cię. To najniższe możliwe standardy. Takie osoby wybierają na cel ludzi, którzy są od nich lepsi pod każdym względem. Nie musiałeś zrobić niczego, by stać się celem prześladowań danej grupy. Dlatego jesteś na ich celowniku. Jesteś inny, jesteś wyjątkowy. Wyróżniasz się.